Znowu się przy poniedziałku mglisto zrobiło. No a jak taki mglisty dzień, to dobry dzień na snucie marzeń. I dzisiaj o tym moim pierwszym marzeniu Ci troszeczkę opowiem. I zacznę z grubej rury od takiego mojego największego marzenia. Ci, którzy są ze mną już dłużej, doskonale je znają. Ci, którzy są od niedawna, jeszcze nie. Moim ogromnym marzeniem jest własny dom. Póki co jeszcze mieszkam w bloku, codziennie rano mam komorę gazową w łazience, bo pode mną jest kanciapa dozorcy, który pali tak śmierdzące faje, że... I wszystko oczywiście idzie do mojej łazienki, więc uwielbiam poranki, moje poranki w łazience, a marzę o tym, żeby móc otworzyć okno i napawać się takimi widokami. Marzę o kawałku swojego ogródka, o swojej pracowni w tym domu, o troszeczkę większej powierzchni, o wielkich oknach, o przeszkleniach i o ciszy. Przede wszystkim o ciszy. Znaczy może nie przede wszystkim, ale bardzo. Kocham ciszę, jestem wysoko wrażliwą osobą i introwertyczką, <laughs> więc sami chyba rozumiecie. Czy mnie na niego stać? Jeszcze w tej chwili zdecydowanie nie. Czy mam już wybrany? Oczywiście, że tak. Czy właściciele wiedzą, że to będzie mój dom? Hmm, zdecydowanie jeszcze też nie. <laughs> Ale ponieważ nigdy nie wiadomo, co się w życiu wydarzy, nawet za pięć minut, to ja myślę sobie, że będzie mi dane. No może nie ten akurat, który sobie wypatrzyłam, ale podobny i że, i że zdążę zrealizować to swoje marzenie w tym życiu. A tak w ogóle jestem w tej chwili na obrzeżach, dosłownie na skraju tego lasu, z którego prawie codziennie macie um, relacje. Tutaj już, jak widzicie, jest siatka i tutaj już są działki, już są domy. E, mówię, że prawie codziennie, dlatego że to jest las, do którego ja muszę kawałek dojechać, a ostatnimi czasy mieliście relacje, przepraszam, poranne wyciszanie umysłu, poranne roleczki z mm, okolic mojego domu. Ale dlaczego Wam pokazuję? No bo jak się pewnie już domyśliliście, to ten dom, który sobie znalazłam, jest właśnie tutaj. A tak przy okazji kumpel mojej, mojej Ciruni to jest imbirek. Cześć, imbir. <laughs> A tam będzie szaleństwo. Tak, będzie szaleństwo. No i zobaczcie, jak tu jest pięknie, jak tu jest cicho, tutaj powietrze pachnie. Tutaj czasem ktoś w kominku napali, więc można się nawdychać najlepszych perfum na świecie. <laughs> To też już wiecie, bo Wam o tym opowiadałam w relacji. I domki są tutaj A dosyć blisko siebie, więc nie jest tak, że się jest zupełnie samemu. A słuchajcie, zobaczcie. To jest ten mój wymarzony dom. Także trzymajcie kciuki, że będę tutaj kiedyś mieszkać. Właśnie tu. No albo w innym podobnym miejscu. O, może w ten sposób, bo... No. I zobaczcie. Furteczka. Dyng, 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 dyng. I wyjście do lasu. No czy to nie jest fajne marzenie? Zobaczcie, jaki mi się od razu banan na twarzy pojawił, jak tylko przeszłam obok. <laughs> No to co? Kończąc, przy poniedziałku życzę Wam spełniania marzeń. Życzę Wam, właściwie nie, żeby Wam się marzenia nie spełniały, tylko żebyśmy marzenia spełniali. Hmm? Takie wiem, wyświechtane trochę, ale fajne. No, także cudownego poniedziałku, fantastycznego całego tygodnia, jeszcze trochę lasu dla Was. No i Ciruni oczywiście. Tak. Bez Ciruni nie ma porannej relacji. <laughs> Trzymajcie się ciepło. Pa.